Proszę Państwa, no 19 maja przypada Światowy Dzień Lekarza Rodzinnego. Ustanowiony został przez Światową Organizację Lekarzy Rodzinnych WONCA od 2010 roku. Zanim przejdę do życzeń, które są zawsze potrzebne, choć takie bym powiedział standardowe i typowe, ale życzliwe i płynące z głębi serca, to chciałbym troszkę powiedzieć o czymś innym, dedykując to pacjentom i decydentom. Otóż, proszę Państwa, jest to dzień, w którym świętujemy pewnych specjalistów, czy jest to święto pewnych specjalistów, specjalistów medycyny rodzinnej, o którym nie zawsze Państwo myślicie jako o specjalistach. A warto wiedzieć, że już w 1961 roku White powiedział, że ten specjalista medycyny rodzinnej w dobrym systemie, co dedykuję decydentom oczywiście, <clears throat> systemie opieki zdrowotnej, jest w stanie wykonać 90% potrzeb zdrowotnych swoich pacjentów na miejscu. Warto, żeby też wiedzieli o tym pacjenci, którzy często uważają, że tylko specjalista innej branży i dziedziny, a nie ten pracujący w POZ-cie, jest w stanie ich wyleczyć. Druga sprawa, proszę Państwa, to badania Doveya z 2003 roku, które potwierdziły po 42 latach dokładnie tą samą treścią zostały wypełnione, że pomimo rozwoju technologii ten lekarz rodzinny jest dalej w stanie opanować 90% potrzeb zdrowotnych i te rzeczy dotyczą zarówno dorosłych, jak i dzieci. To są badania Doveya. McMurtry w 2009 roku dowiódł, to nie są nasze, proszę Państwa, jakieś mrzonki, tylko rzeczywistość naukowa, dowiódł, że dzieje się tak, że lekarz rodzinny, lekarze rodzinni są, jeżeli jest ich dużo i są w określonym systemie opieki zdrowotnej, systemie przyjaznym dla pacjenta, to zmniejsza się liczba hospitalizacji, zmniejsza się liczba różnego rodzaju badań, nie zawsze potrzebnych, liczba medykalizacji, czyli krótko mówiąc, dla systemu też jesteśmy wartościowi i ograniczamy te niepotrzebne czasem, niepotrzebne działania medyczne w systemie, co widać szczególnie na przykładzie niektórych wydających bardzo dużo, jak na przykład w Stanach Zjednoczonych. I tutaj przywołać należy system francuski, który wydaje połowę tego, co w Ameryce, a jest bardziej efektywny, jeśli chodzi o chociażby różnego rodzaju wskaźniki.
Kolejna sprawa, proszę Państwa, która chyba najbardziej trafia może do przekonania, to badania Starfielda z 2001 roku oraz badania Shee, które mówią, że jeżeli mamy dużą liczbę specjalistów medycyny rodzinnej, to pacjent żyje dłużej niezależnie od przyczyny, niezależnie jak gdyby pomimo różnego rodzaju schorzeń. Więc proszę zwrócić uwagę, że lekarz rodzinny gwarantuje, że pacjent żyje dłużej. Czy dlatego, że jesteśmy lepsi od innych? Nie, jesteśmy po prostu bliżej tego pacjenta, jesteśmy inaczej zakorzenieni w systemie i chciałbym na te rzeczy zwrócić uwagę zarówno rządzącym, decydentom, jak i pacjentom. Natomiast w Światowym Dniu Lekarza Rodzinnego, proszę Państwa, chciałbym koleżankom i kolegom, wszystkim z Państwa życzyć zdrowia. Zdrowia, bo jesteśmy często w tym wieku, gdzie to zdrowie jest ważne. Balansu między pracą zawodową a życiem osobistym, bo jesteśmy często z tego pokolenia, które tego balansu nie potrafiło zachować. Życzę Państwu, żebyśmy mieli właśnie takich świadomych pacjentów i takich świadomych decydentów, żeby zmieniali ten system, żeby dla nich POZ nie był złem koniecznym, bo tu, proszę Państwa, u Państwa w gabinetach, mam nadzieję, że także u mnie w gabinecie jako uczynnego lekarza rodzinnego bije serce systemu opieki zdrowotnej. Życzę Państwu samych sukcesów, życzę Państwu bardzo dużo zadowolenia z tej pracy, jak najmniej kłopotów. Życzę wszystkiego najlepszego.